Robi się jasno, stoję na baczność, patrzę przez balkon, znów paranoję, zaraz tu wjadą. Mam chore myśli, że spadam wciąż na dno. Przestałem kraść, choć wokół wciąż kradną. Chciałbym na trzeźwo, choć nie jest tak łatwo. Życie to bagno, jak się zatrzymać? Ziomek tak pytał, a dziś nie oddycha. I kiedyś ucieknę tam tylko z tobą i będę cię trzymał za rękę. W miejscu, gdzie oczy kłamać nie mogą, a życie jest trzeźwe i piękne. I oddam ci wszystko to, co najlepsze, odejdą te kłamstwa i zdrady. Lecz jeszcze nie dzisiaj, gniotą mnie sprawy, nie spałem trzy noce. Wybacz mi proszę, nie dałem znów rady.
Zławią zimne deszcze. Kiedyś jeszcze przyjdzie to, co lepsze. Ukryć gdzieś za ścianą jakieś radio. Nie chcę słuchać, oni wszyscy kłamią.
Parę doświadczeń, typy, typiary, lekarze. Nie wiem, co jest fajne, co było naprawdę, a co mi się tylko wydaje. To chyba poważne, ja nie wiem, nie znam się. Ja nie wiem, nie łapię, odciąłem już wszystkie relacje i wszystkie toksyny też prawie. Się czuję fatalnie od zawsze, więc raczej nie liczę na zmianę. Chyba tak zostanie na zawsze. Granie i ćpanie, chwilowe szczęście inaczej. Jebany syf, że się tak wyrażę. Znam ten obrazek jak braci, bo w sumie się nie różni za bardzo. Sny miewam chore, że boję się zasnąć. Chore, jakbym znów ładował karton.
Mroźny klimat sławią zimne deszcze. Kiedyś jeszcze przyjdzie to, co lepsze. Głuchy dźwięk za ściany, jakieś radio. Nie chcę słuchać, oni wszyscy kłamią.